No a tak właśnie wygląda stadion Partizana w Belgradzie. Puściutki w tej chwili. Nawet jakiś tam trening się nie odbywa. O, jakieś tam dziewczyny chyba sobie będą tylko biegać, jakieś lekkoatletki trenują, a tak to tutaj nie, nie, nie za bardzo. No i stadion to nie wszystko. Tutaj jeszcze po drugiej stronie jest yy, cerkiew Anioła Gabriela, tak to nazwali. Tylko z zewnątrz ją sfotografuję. No to jest dobry punkt widokowy tutaj, bo chyba ona jest zamknięta. No i tutaj dla Was nagrywam jeszcze ten stadion z nieco innej perspektywy. Z góry tak on wygląda. No, jak wiecie, drona nie posiadam. No i tam jest cerkiew tego świętego Sławy. No oraz widok na nowoczesne centrum, na te wieżowce. Przy tamtym budynku jeszcze nie byłem. W tle natomiast jest ta odwrócona butelka, której podstawy, zwężonej podstawy nie widać z tej perspektywy. No tu jeszcze takie zwykłe budynki mieszkalne z wielkiej płyty oraz y, wieża oświetleniowa, na którą tutaj y, wlazłem w celach właśnie filmowo-zdjęciowych. Cholernie wąska drabinka, ledwo się tam jak gruby po drabince przecisnąłem. No i y, powiem wam o tym stadionie, no to tak wszyscy psioczą na Białoruś, że to trzeci świat. No niestety yy, Białoruś na tle Serbii wypada znacznie lepiej, znacznie nowocześniej, yy, przynajmniej stolica, no i czystość. Tam jest naprawdę, Niemcy mogliby się uczyć tego porządku, tej czystości. Natomiast tutaj na porządku dziennym są yy, wszędzie walające się jakieś śmieci, yy, bazgroły te, których nienawidzę. O, tam jeszcze są takie trzy budynki. O, to tam będę musiał pojechać, zobaczyć, co to za wysokościowce. No mój telefon nie, nie zoomuje tak dobrze, ale tam jakby mi się udało na, na któryś z nich wleść, to by było fajnie. No a teraz nagrywam wam jeszcze ten stadion od części dla kiboli, ze względu na ogromną ilość przepięknych graffiti. Już wam to wszystko na filmie pokażę, a zobaczycie też sobie w opisie wszystkie zdjęcia dodane.
Postaram się nie trzęść tym telefonem, bo ze stabilizacją u mnie kiepsko. I te graffiti są zarówno tu, jak i tutaj od strony trybun. Zobaczcie, ja mam, mam chyba za szeroko. No i tam kolejne. Jeszcze zanim pójdę na dół, bo tam jest prawdziwa kolekcja graffiti, to tutaj jeszcze nad wejściem głównym, bo okazuje się, że tu jest główne wejście, gdzie stoi ten walec drogowy. Zobaczcie. Prawdziwy walec drogowy, ale taki sprzed stu lat. Zabytek. No i tutaj mamy portrety. W ogóle te portrety zawodników, jakichś zasłużonych ludzi, to one otaczają cały ten stadion. Te, które są zewnętrzne, no to tam oznaczyłem na zewnątrz. Natomiast te wszystkie, które są w środku, no to po prostu przypiszę zdjęcia do stadionu, no bo ciężko jest pod dachem coś zlokalizować. O, nawet tam na, na budynku jest portret. Zresztą tutaj w całym tym, w całym Belgradzie są takie właśnie graffiti jakichś zasłużonych osób. Bardzo mi się to podoba. No i już schodzę schodkami niżej. Zobaczycie, ile tutaj tego jest. Wszędzie są jakieś te, jakieś malunki. No i tam jest ten, na wprost jest żeńska toaleta.
Tutaj zobaczcie, wejście główne. Tutaj mamy jeden portret. Tu mamy, tu mamy drugi portrecik. No i teraz idę w stronę męskich toalet. Co oni tak te czaszki lubią? No i proszę bardzo, męska toaleta. Jeżeli ktoś by się chciał w lustrze przejrzeć, no to <laughs> niestety to się nie uda. O, tutaj tynk odpadł. No i tutaj ściana płaczu. Proszę bardzo. Dawno było nieużywane, bo nawet nie czuć, nie, nie czuć żadnego nieprzyjemnego zapachu. Można powiedzieć sterylnie. No, stadion wymaga modernizacji, odnowienia. No i tutaj kolejne, kolejne jakieś te, jakieś malunki. Tutaj nawet nie trzeba doświetlenia. No i to byłoby na tyle. Zapraszam do opisu.